Nie będziemy odkrywczy, jeśli powiemy, że wszystko co dobre szybko się kończy. Lato, wakacje i cykl regat. Na Jeziorze Drwęckim zostały rozegrane ostatnie zmagania żeglarzy w roku 2023.
Mamy ostatnie regaty w tym sezonie, jest to zamknięcie już tak naprawdę sezonu żeglarskiego. Pogoda dzisiejsza zapowiadała się bardzo źle, bo przyszły deszcze, ale w tej chwili się pięknie wypogodziło. Jest silny wiatr, co jeszcze bardziej nam sprzyja.
23. Regaty o Puchar Komandora Klubu Żeglarskiego Ostróda były dla jednej z załóg mało udane. W łódce pękł maszt. Pęd powietrza okazał się na tyle silny, że szkody były nieuniknione.
No, przy takim wietrze, jeżeli nie są spełnione pewne warunki techniczne i coś się nieco zaniedbało, tak jak również różne inne przyczyny, może się zdarzyć takie, no, dla załogi nieszczęście, bo niestety nie ukończą regat.
Pozostałym uczestnikom pogoda szkód nie wyrządziła, jedynie sprowokowała do bardziej zaciętej rywalizacji, co wyglądało efektownie i stanowiło niezłe widowisko dla spacerowiczów nabrzeża.
W regatach bierze 17-18 załóg, są to załogi z Iławy, z Olsztyna, nawet się znalazł kolega żeglarz z Krakowa, także jest to bardzo przyjemne. Większość to są mieszkańcy Ostródy i okolic.
Teraz jedynie na nagraniu można podziwiać żagle w pracy. Żeglarze stopniowo dobijają do brzegu, cumują łodzie i z niecierpliwością będą czekać na nowy sezon. A my z nimi.